Z pewnym zaskoczeniem przeczytałem, że jesteś twarzą przyszłości Częstochowy. Może nie jest dla mnie zaskoczeniem, że to ty, tylko że w Częstochowie, w mieście, w którym jest tyle tradycji siatkarskich, tyle znakomitych postaci, jednak zauważono, że to, co robisz, jest dla tego miasta ważne, dla twojego rodzinnego miasta. To też jakiś rodzaj odpowiedzialności nałożony na ciebie.
No tak, jak dowiedziałam się o tym, tak naprawdę tata mi o tym powiedział, bo do niego zadzwoniono. No to bardzo zrobiło mi się miło. Miałam takie uczucie może takiego dowartościowania może. No Częstochowa to wiadomo, jest moje rodzinne miasto i, i fajnie, że, że jestem z nim kojarzona.
No właśnie, ale ta przyszłość, jak dla ciebie powinna wyglądać, ta przyszłość sportowa, jak sobie ją wyobrażasz? Bo już miasto wiąże twoją przyszłość ze swoją przyszłością.
Jak ja sobie wyobrażam moją przyszłość? Tam, gdzie będę miała um, dobre warunki do tego, żeby się rozwijać, wychodzić ze swojej strefy komfortu i cały czas uczyć się nowych rzeczy.
Co to znaczy strefa komfortu?
Przynajmniej dla mnie osobiście strefą komfortu jest to, kiedy zaczynam od, odczuwać, że w danym miejscu osiągnęłam już albo wyciągnęłam od osób maksimum, jakie mogłam wyciągnąć. Czy to wiedzy, czy prywa- prywatnie, ale wiadomo, głównie tutaj mówię o siatkówce. I kiedy czuję też, że, że nie ma już tej motywacji, która powinna być i, i że czas otworzyć się na coś nowego i, i czas zmienić miejsce.
A teraz w miejscu, w którym jesteś, czyli w Łodzi, to jest czas, gdzie jeszcze uważasz, że będziesz mogła korzystać, czerpać, czy już zaczynasz myśleć o tym, że trzeba by przed sobą postawić nowe wyzwania?
Ja myślę, że ja troszeczkę rozgraniczam to, co jest teraz, a czasami też yy, myślę o tym, co będzie w przyszłości. I na dzień dzisiejszy na pewno Łódź jest miejscem, gdzie yy, będę mogła się uczyć i jeszcze poszerzać swoją wiedzę, rozwijać się. Ale wiadomo, że o tej przyszłości też myślę i, i myślę, no po prostu mam wyznaczone cele w swojej głowie i, i staram się dążyć takimi małymi schodkami.
To na którym stopniu schodów w tej chwili jesteś, jak uważasz? I ile stopni schodów przed tobą jeszcze?
Myślę, że stopnie schodów będą się wiązały z tym, um, czy będę zdrowa, um, czy z rodziną będzie wszystko też dobrze, bo wiadomo, <clears throat> różnie to bywa, um, od wielu czynników tak naprawdę. Um, od, od, ode mnie samej, ale jak czynników zewnętrznych, także nie jestem w stanie na razie tych schodów policzyć.
Ale rozumiem, że jeszcze spora, spo, sporo wyzwań przed tobą. To właśnie sportowo, jakie stawiasz sobie w tej chwili cele? Co powinnaś po kolei zdobywać?
Co powinnam po kolei zdobywać? Um, na pewno marzy mi się medal właśnie z reprezentacją. Bardzo wierzę w nasz zespół, we wszystkie dziewczyny, które tutaj są, które były wcześniej. No bardzo chciałabym, żeby, żeby coś nam się udało zdobyć. Było tak blisko na Mistrzostwach Europy. I to myślę, że jak na razie to tam gdzieś mam w głowie na pewno jako reprezentację i, i wiadomo, że w, w klubie, w klubie też, ale, ale jesteśmy tu, więc teraz skupiamy się na...
Reprezentacji.
Dokładnie.
Okej. Jesteś bardzo młodą rozgrywającą, bo to jest dwadzieścia lat plus dziesięć procent. I powiem tak, że w tej reprezentacji, jeśli nie chciałbym się mylić, od trzech, czterech sezonów się przewija twoje nazwisko. To też bardzo duże, to też świadczy o twoim bardzo dużym potencjale, bo to rzadko się zdarza, żeby na twojej pozycji dziewczyny w tak młodym wieku już przewijały się przez kadrę narodową. To cię motywuje?
Oczy-, oczywiście, że tak. Ja pamiętam do, jak dziś e, pierwsze moje powołanie do seniorskiej reprezentacji. Byłam bardzo zaskoczona.
Kiedy to było?
To było trzy sezony temu. E, dwa tysiące osiemnasty rok, o ile się nie mylę. Mój, w każdym razie to było po moim pierwszym sezonie w L S K. Um, byłam wtedy drugą rozgrywającą Bielska. Z, właśnie z Marleną, już teraz Kowalewską. Pozdrawiam serdecznie. E, i, i te, bardzo mnie zaskoczyło, tak jak już mówiłam, to powołanie bardzo ucieszyło, łzy szczęścia popłynęły. To było zawsze moje marzenie.
Właśnie był taki sezon, chyba ten, ten sezon pierwszy albo drugi, w którym właśnie z Marleną odpowiadałyście za grę reprezentacji i świetnie sobie wtedy poradziłyście. To, to chyba też był moment, ten, ten, ten sezon, kiedy byłyście obydwie odpowiedzialne za prowadzenie kadry, to, to było też bardzo chyba, był bardzo możny, ważny moment w twojej karierze.
Tak, e, na pewno kiedy pojechałam na te pierwsze turnieje Ligi Narodów, to ym, I ogólnie, kiedy spędziłam więcej czasu z dziewczynami dużo bardziej doświadczonymi ode mnie, czy z, tu z trenerami, myślę, że to wpłynęło bardzo na moją świadomość i, i jeszcze większą chęć rozwoju. <clears throat> Ja zawsze od małego oglądałam siatkarki i, i część z nich zobaczyłam na tej Lidze Narodów i to było takie, może uderzyło mnie to tak, że znajduję się tutaj w tym miejscu i, i, i to nie jest tak, że ja teraz oglądam je, tylko będę z nimi rywalizować i, i starać się wygrać za wszelką cenę.
Ze względu na wiek, przepraszam, że ci go wypominam, ale <laughs> musisz zachowywać cierpliwość, ponieważ akurat na twojej pozycji też ceni się doświadczenie. Niemniej jednak ty tego doświadczenia już zgromadziłaś dostatecznie dużo i widać, że z każdego sezonu na sezon masz coraz większą ochotę, żeby w tej reprezentacji być postacią coraz bardziej kluczową.
Ja na pewno wiem, że, że trener każdy, trener ma plan na każdą zawodniczkę, każdą z nas. Um, także o, o swojej roli to może nie będę mówić, bo trenerzy to wiedzą najlepiej i ufam im w tym. Um, na pewno, na pewno granie na kadrze i granie właśnie przeciwko najlepszym zespołom, tak jak miałam um, w wakacje okazję zagrać kilka meczy w Lidze Narodów, to był, to było niesamowite doświadczenie i, i mam nadzieję, że, że, że będę się mogła przysłużyć kadrze jeszcze bardziej dzięki temu.
Co dla ciebie jest bardziej motywujące? Czy krytyka po meczu, czy pochwały po spotkaniu?
Myślę, że zależy od kogo na pewno. Nie mam, chyba nie ma jakiegoś wskaźnika. Na pewno każda zawodniczka lubi pochwały, nikt nie lubi wypominania błędów. Mnie, tylko jeżeli mam powiedzieć, to mnie chyba nigdy pochwały jakoś nie... W sensie zawsze mnie mobilizowały tak, że, że chciałam zrobić jeszcze dokładniej. Nigdy nie miałam tak, że o, że pochwalono mnie, no to już nie muszę się tak starać, czy, czy ktoś tam myśli, że o, to już zawsze będę tak robić. Nie, to raczej, raczej na pochwały chyba, nie wiem, czy każdy na mnie dobrze wpływają. Um, krytyka też na chłodno, ale na pewno też od osób, które no, gdzieś tam wpływają na ciebie jako zawodniczkę, no bo tutaj y, trzeba chyba rozgraniczyć jeszcze taką krytykę od osób zewnętrznych i od osób, które znajdują się w tym środowisku siatkarskim na co dzień, prawda?
Czyli cenisz sobie opinię autorytetów raczej.
Autorytetów, ale też ludzi chyba, którzy na przykład też inaczej postrzegają siatkówkę kompletnie niż ja, albo myślę, że takie y, inne spojrzenie y, też daje pewną perspektywę i, i ja jestem też osobą, która na pewno dużo analizuje i, i mam, i na pewno każdą wypowiedź czyjąś przemyślę. Jeżeli zostanie ona uzasadniona w odpowiedni <laughs> sposób na pewno.
Czy są e, rozgrywające, na których się wzorujesz, czy też raczej próbujesz budować własny styl?
Ja mam raczej tak, że dany element albo coś mi się w danej zawodniczce podoba i jak jeszcze nie byłam rozgrywającą, to mogę otwarcie powiedzieć, że bardzo mi się podobała gra Logan Tom. Uważałam ją za jedną z najlepszych przyjmujących na świecie, zawodniczkę na świecie. Aktualnie jeśli chodzi o rozgrywające, no to myślę, że jest kilka takich mo- mocnych autorytetów, między innymi nasza Asia Wołosz i na pewno, no, ale też Naz Aydemir, prawda, Ogniejowicz, to są takie nazwiska wszystkim dobrze znane i na pewno od nich można wyciągnąć fajne rzeczy, tylko chciałabym to zrobić w ten sposób, żeby przekształcić to też na swoje predyspozycje i umiejętności, bo myślę, że takie, taka ściąga totalna to nigdy dobrze w siatkówce nie wyjdzie.
Właśnie jak tam wyglądała, bo tak rzuciłaś pół zdania na ten temat twoja ewolucja siatkarska, bo to nie od razu było rozegranie. Dojrzewałaś do tej pozycji, czy raczej uznałaś, że, że no warunki fizyczne no, predysponują cię właśnie do grania albo na libero, albo na pozycji rozgrywającej, czyli takiej trochę kierowniczki w zespole?
U mnie, u mnie rozegranie zaczęło się stosunkowo późno, na pewno później od moich rówieśniczek, bo dopiero w liceum, w S M S-ie przeszłam na, na tą pozycję. Wcześniej grałam na przyjęciu, na, troszkę na ataku, ale to wiadomo, były młodziczki i kadetki. Hmm. No, tak jak mówisz, to było też głównie związane z moimi warunkami fizycznymi, z tym, że mam lewą rękę też między innymi. I, ale no, myślę, że to była najlepsza decyzja w moim życiu jak na razie.
Polubiłaś tę pozycję?
Na pewno jest ciężka i na pewno każda pozycja ma swoje plusy i minusy, Ale polubiłam tą pozycję.
Na koniec naszego spotkania chciałbym Cię poprosić o rodzaj promocji czy zachęty dla dziewczyn, które no, tak jak Ty są drobne i, i, i myślą, że i niewysokie, i że, że w siatkówce nie mają szans. Spróbuj jej jakoś w kilku zdaniach zachęcić do tego, żeby nie odpuszczały siatkówki.
No to dziewczyny, myślę, że najważniejszym, um, najważniejszą sprawą tego wszystkiego jest to, trochę to oklepane, ale no żeby rzeczywiście się nie poddawać, tylko ważne jest też to, żeby mieć tą umiejętność, żeby w odpowiednim momencie rozdzielić to, co ty myślisz i to, czego inni od ciebie chcą i, i żeby czasami nie dać się poddać y, niektórym ludziom, którzy niekoniecznie chcą dla ciebie dobrze, którzy na przykład widzą, że idzie ci, idzie ci dobrze i, i, i jesteś coraz lepsza, a, a specjalnie coś tam mówią za plecami, żeby, żeby cię zagiąć, to, to nie można, to nie można się temu, temu poddać i, i ważne jest też mieć przy sobie osoby, które takie zaufane, które najlepiej rodziców, którzy, którzy po prostu będą przy tobie w tych najcięższych, kryzysowych sytuacjach, bo takie będą, bo takie będą, bo będziecie miały wrażenie, że już to jest maks, że bo jestem za niska, to już, to już nie da się więcej osiągnąć, już nie będę lepsza, ale uwierzcie mi, będziecie, tylko czasami trzeba zrobić mały krok do tyłu, żeby zrobić dwa do przodu i wydaje mi się, że życie też zaskakuje i jeżeli będziecie cierpliwe i wytrwałe, to um, dostaniecie od niego nagrodę.
Tak, nie chcę cię prowokować, ale wspomniałeś o tych ważnych osobach w początkach kariery i wspomniałeś o rodzicach. Jeśli zechcesz, masz okazję im podziękować.
Tak. Um, myślę, że im przede wszystkim, też wszystkim ludziom, którzy wierzyli we mnie od samego początku i nie mieli chwili zawahania w stylu, a ona jest za niska, tylko, tylko dali mi tą szansę. Um, także pozdrawiam ich wszystkich. Na pewno oni wiedzą, o kim mówię i, i, mam, i bo gdzieś tam się mijamy czasami. Także no to jest y, wspomnienie tych osób na pewno przywołuje y, wiele fajnych, y, wiele fajnych emocji, także dziękuję im bardzo i, i pozdrawiam.